Dyrektorze?
Dzień dobry.
Czy mogę chwilkę Tak, ja tylko chciałem się po prostu zapytać, czy to postępowanie, które toczyły.
Dzwonił pan przed chwilą. Jutro zapraszam, jutro pan jest w biurze, tak? Na godzinę 7:30 do siebie do gabinetu, tak?
Dobrze, bo wie pan dlaczego? Bo wczoraj miałem kontakt ze strony przewodniczącego Związku Zawodowego pana Wyrwas, który poinformował mnie, że pracodawca w poniedziałek wystosował zapytanie odnośnie mojej osoby, czy ja jestem członkiem Związku Zawodowego, czy jestem objęty ochroną.
Mhm. Mhm.
No i tutaj po rozmowie, tak, z kimś z kadr, prawdopodobnie z panem dyrektorem, stwierdził, że po prostu pracodawca przygotowuje się do zwolnienia mnie w trybie dyscyplinarnym.
Mhm. Proszę pana, nie jest to prawda, zapraszam jutro na 7:30 do gabinetu, tak?
Dobrze, panie dyrektorze, oczywiście. Do zobaczenia.
Do zobaczenia w takim razie. Do widzenia.
Mhm.